Co ty taki smutny siedzisz?
No jeszcze się nigdy tak nie bałem jak teraz.
Dlaczego?
No, byłem ostatnio u Pietrka. Wziąłem się, przebadałem. No i wyszło, że mam nowotwór.
A wiadomo coś więcej?
Na razie nic szczególnego. Niby niegroźne, niby groźne i nic jeszcze nie wiem.
Mówiłeś Agnieszce?
Nie, właśnie nikt nic nie wie. I nic nie mów jeszcze, to jeszcze lepiej nic nie mówić.
No wiadomo.
No hej Anka!
Cześć Ania.
Stara, co ty masz na sobie? Dobra, nieważne. Słuchaj, jest taka akcja.
Jutro o 18 na Amfi odjechana imprezka. Musisz tam być. No oczywiście z nami. Nie będę.
Bijasz. <laughs> Czekajcie, co ty powiedziałaś?
Co? Żartujesz sobie? No, że nie będę, sorki.
Zwariowałaś? Chyba chora jesteś.
Słyszałyście?
Musisz być.
Proszę cię, Ania, nie kicz.
Dzisiaj nie ma prima aprilis.
No ale naprawdę, jak chcecie, to sobie idźcie. Ja nie będę na pewno nigdzie szła.
Ale przepraszam, w czym jest problem?
Chyba żartujesz, co? No, nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu nie będę szła.
Ale dlaczego?
No nie tędy droga.
A którędy? Do twoich nowych przyjaciółek? Weź się dziewczyny, to nie ma sensu. W ogóle idź do tej przyjaciółki.
Wiesz co, Ania, idź ze swoją nową koleżanką.
Idź do tych frajerów. Idź i ubierz się inaczej, bo to naprawdę...
Pa!
Nara.
Boże, co za żenada z tą Anką.
Porażka życiowa.
Wiesz, zamiast korzystać, że chcemy z nią iść na imprezę, a ona takie nie.
Masakra. Ale w ogóle jak ona się ubrała.
W ogóle co to za tekst, że mamy się zmienić, nie ta droga.
Albo w ogóle to nie ta droga, ojej!
Pani Alicjo, rozmawiałem z pani mężem i chciałbym się od pani dowiedzieć, jak to wygląda z pani perspektywy.
Powiem szczerze, że zauważyłam, że strasznie chcę wynagradzać czas dzieciom, kupując im jakieś drogie prezenty, a to nie jest dobre. Nasz syn jest uzależniony. Zamiast porozmawiać z nim jak mężczyzna z mężczyzną, ucieka w takie najpłytsze rzeczy. I gdzieś tam staramy się rozmawiać teraz sporo tych problemów naszych rodzinnych, ale jednak tak z perspektywy czasu myślę, że jesteśmy bliżej niż dalej i jestem dobrej myśli.
Jak tam, kochanie?
Martwię się Bartkiem. Tylko ten komputer, komputer.
Dlaczego?
Kiedyś jeszcze interesował się siostrami, a teraz?
No sama widzisz, wciągnął się w te głupie gry. Bez potrzeby tak naprawdę.
Musisz z nim porozmawiać, jak facet z facetem.
No ukrócę mu to bardziej troszkę może te gry, co?
Ja po prostu już nie mam sił do tego. Jeszcze Agnieszka.
No jak z nią?
No wiesz, no nie najlepiej.
Nie wyobrażam sobie, żebym strzelił ciebie albo któryś z naszych dzieci.
Jaka zmiana?
Synu, po co ty tyle grasz? Po co tyle grasz?
Co robisz?
Po co grasz?
Bo lubię.
Co z tego, że lubisz? Ale co z naszą rodziną? Czemu nie pójdziesz, nie spytasz się mamy, co u niej po pracy?
A po co?
Po co? Żebyś się wiedział, jak twoja mama się czuje, czy nie trzeba jej kawy zrobić?
No i co?
A siostry też masz gdzieś?
No.
Dlaczego? Przecież tak dobrze się dogadywaliście ostatnio.
No i co?